Pabianice, miasto, w którym historia przemysłu spotyka się z nowoczesnością. Dawne fabryki włókiennicze ustępują miejsca innowacjom, a dziedzictwo przeszłości inspiruje do przyszłych zmian.
Na naszej konferencji spotykają się liderzy i eksperci rynku I T.
To wyjątkowa okazja, by dowiedzieć się, jakie technologie naprawdę zmieniają sposób ochrony danych.
Monitorowanie, wykrywanie i szybkie reagowanie na incydenty to przyszłość w ochronie przed cyberzagrożeniami.
Możliwość rozmowy z ekspertami to jeden z najważniejszych atutów tej konferencji.
Nieczęsto zdarza się konferencja, która łączy ze sobą tak wysoki poziom merytoryczny z tak wspaniałym klimatem.
Na pewno wrócimy tu w kolejnym roku.